Dobra, kontynuujmy dalej i to chyba, o ile się nie mylę, pierwszy raz, gdy widzimy taką broń, jest to świszczące, czy tam wrzeszczące działo Scream Cannon, Screamer Cannon, nie, Scream, raczej po prostu Scream Cannon i jest to jedna z lepszych broni. Mianowicie dlatego, że zadaje całą masę obrażeń. Jest trochę wolna, ale może teraz już nie jest taka dobra, ale w zwykłej wersji gry, gdy przeciwnicy nie byli na tyle inteligentni, żeby przed nią, nie zepchniesz mnie, suko, żeby przed nią nie uciekać, to było naprawdę wow, widzieliście to, jaką zrobiła gwiazdę i podniosła broń. To było naprawdę dość dobra broń, bo wystarczyło wystrzelić i przeciwnicy już nie mieli szans i po prostu ginęli stojąc w tym. Bo to działa tak, że im jesteś bliżej, tym więcej wysysa z ciebie wody. No i w sumie o to tylko tu chodzi z tą bronią. No akurat ten przeciwnik również do najmądrzejszych nie należał i dał się przedtem trochę wyssać temu pociskowi, który sam wystrzelił. No ale widzieliście. Nie jest to jakoś zbytnio szybka broń, więc jeśli my nie zostaniemy powaleni przez przeciwników w miejscu, gdzie ktoś wystrzelił tą broń, to powinno być całkiem dobrze. Dobra, zobaczmy tutaj jej opis. Tak, 6, oczywiście zielone baterie i 6 naboi. I mimo że tutaj jest jeden nabój na 10 sekund, to jeśli na przykład kuca się, można wystrzelić, rzucić broń, podnieść i wtedy można wystrzelić od nowa bez zbędnego czekania. Tak, o ile tutaj było hypo, którego nie podniosłem, bo ach, nie wyskoczę w ten sposób, bo ten głupek mnie zepchnął na ziemię. I proszę bardzo, jeszcze jedno hypo. Jedno z naprawdę wielu hypo, które możemy zdobyć na tym poziomie. To jest chyba jeden z bardzo, bardzo duża ilość tego jest dostępna na tym poziomie, bo tu jest dużo takich kryjówek. I widzicie, ten snajper starał się przynajmniej, nie ma tam wiele miejsca, starał się przynajmniej unikać tego naboju, pocisku, nie wiem, jak to nazwać, żeby było dobrze. No ale widzicie, proszę, zielona amunicja z niego wypada. I tu miejsce mogliśmy iść normalnie dołem, ale ja tu wybrałem drogę, że tak powiem, górą, no bo jest dużo, dużo bardziej bezpieczna. Poza tym tutaj jest dwóch gości chodzących tutaj górą i w ten sposób nie muszę się nimi przejmować. I jak widać, tam jest również snajper mający broń Mercury Bowa, z którym byłoby dużo problemów. A tak, dzięki tej broni udało mi się go załatwić bez niczego, chociaż jego broń przez to zniknie. I tutaj chyba było jeszcze gdzieś jedno hypo na końcu. Nie, nie było. No i cóż, mniejsza o to. Wow, jak dziwnie skoczył ten koleś teraz. Dobra, i tutaj no po prostu trzeba przeskakiwać przez te dziury, co może się czasem okazać odrobinę trudne, więc po prostu sobie to darowałem, ale chyba będę musiał się wrócić, bo zapomniałem, że tutaj jest również na dachu tego budynku jest tutaj pole siłowe kolejne i bardzo również przydatne. I tutaj po schodach do góry mogę wyjść jeszcze wyżej. Tutaj mamy amunicji kawałek, ociupinkę i tam są przeciwnicy. I widzicie, podniosłem broń i od razu mogę ją przeładowywać i strzelać. Zastanawiam się, czy to wystarczy, aby pokonać tamtego przeciwnika, ten jeden nabój. Chyba nie. Ale za to tego na dole tutaj Komgaja, no nic wielkiego, ale skoro mam i tak tą broń założoną, to dlaczego mam jej nie używać, prawda? To bardzo, bardzo ułatwia życie. A naboi do niej nie brakuje, bo 6 naboi, 6 trupów. Więc to nie jest nic trudnego. Tam widzę jednak jest ten gość dalej i się on tam czai. Czy puścić? A, już zabiło tu jednego, tam został drugi. Dobra, super. Widzicie? Świszczące działo. Najlepsza broń w grze. I ten gościu, gdzie on jest? No dobra, zostawię go na chwilę. I widzicie, tutaj mamy wiadomości, idą na tym billboardzie, czy raczej te, czy raczej Czy raczej reklamy, ale trochę się, że tak powiem, sieje, więc nie będę ich zbytnio oglądał. Proszę bardzo, kolejny gość zabity. I tutaj mógłbym od razu iść tam, gdzie trzeba iść, ale widzicie, tutaj postanowiłem, że jeszcze chwilę się zabawię z tymi przeciwnikami i zwiedzę resztę lokacji. Ojejku, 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 dobra. Tak się bawić nie będziemy. Tu zostawię was na chwilę samych ze świszczącym działem i jak widać jeden z was, jeden przeciwnik już padł od tego samego. I tutaj jeszcze fajny bardzo cios ninja, który po prostu, gdy naciśnimy shift i klawisz kierunku, to on na chwilę znika i pojawia się parę metrów dalej. W normalnej wersji gry było podobnie, z tym, że on nie znikał, tylko taki dymek był. A w ten sposób on po prostu znika i nawet jeśli w odpowiednim momencie by to wyczuć, to można uniknąć wybuchu bomby, wiecie, tej takiej, wiecie, o którą broń mi chodzi. Ten ręczny moździerz czy coś w tym stylu. I kolejny przeciwnik z Merkury Bołem, którego wykończymy wrzeszczącym działem. I tutaj jeszcze chyba powinien zeskoczyć na nas ninja, ale nie, widocznie nie. Widocznie już wcześniej się nim zająłem. I proszę bardzo, tutaj jest koniec, znaczy koniec. Chodzi mi o to, że tam był... No rozumiecie, o co mi chodzi. Wypalony ten pocisk, taki samolocik już bez mocy i bez nie wiem, jak to nazwać. Bez siły rażenia. No, niech będzie. Może nie najlepsze tłumaczenie, nie najlepsze określenie, ale niech i tak będzie. I proszę bardzo, tutaj mamy do wzięcia Merkury było. No, mogłem go wykorzystać, żeby zabić tego przeciwnika, ale mówię, wolę zostać ze świszczącym działem. Pamiętacie jeszcze Barabasa? Barabasza? Barabasa, tak. Wow, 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 wow. Na pewno go pamiętacie. I co on miał w szóstej rundzie, gdy go zabijaliśmy? Miał ochronę przed pociskami i to taką uniwersalną, czerwoną, która się nigdy nie kończyła. Plusem tej ochrony jest to, że ona się nigdy nie kończy, ale minusem jest to, że jednak nie chroni w 100%. Chroni w bardzo W bardzo dużej, w 99%, czyli na przykład Mercury Bow zadaje tam parę punktów obrażeń, ale już świszczące działo, gdyby przeciwnik taki stał w nim, to ono zadaje duże obrażenia i naprawdę jest śmiertelne dla naszych adwersarzy, nawet na bossy jest wystarczająco dobre, żeby ich zabijało. I tam zabiłem kolejnego przeciwnika, który nie wiedział nawet o mojej obecności, był nim tanker. Pozwólcie, że przeładuję moją najlepszą broń i lecimy dalej. I tu czeka nas kolejna cutscenka, może jeszcze nie teraz. Tutaj trzeba przejść tędy i jesteśmy. Tu jest tanker. I ninja. Ten niestety nas widzi. Przez co... No, <laughs> przez dobre umiejscowienie, no i mały błąd w grze taki, że nie możemy celować pionowo w dół. Wystrzelał cały magazynek na marne. I tak go to zawstydziło, że postanowił zniknąć. Nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego ten przeciwnik zniknął. Ale widać, odnowił się w miejscu, w którym był przedtem. To było odrobinę dziwne. Zobaczymy. Aha, zobaczymy, czy on tam jest, czy tylko tak stoi dla picu. Nie wiem, to odrobinę mnie zdziwiło. I tutaj mamy do wzięcia hypo kolejne. A ten koleś? No, dobra, nie przejmujmy się nim. Dobra, i teraz Mukade ucieka dalej, no i trzeba użyć tej zipliny, żeby się stąd... Żeby wyjechać do góry po prostu. Coś podobnego jak przedtem. I wiecie co? Uff, chciałbym zapisać, ale nie. Zaryzykuję, żeby wam coś karkołomnego pokazać. Widzicie? To miejsce tutaj? Można się tam udać. Pytacie, po co tak ryzykować? I ja odpowiadam, dla jednego hypo, które właściwie mi się dość mocno przyda, więc naprawdę nie narzekam. I teraz mam tylko malutki problem z tym, jak wrócić, ale widzicie, wszystko się da. Tak, i właśnie dlatego ten poziom jest taki fajny, bo jest dużo naprawdę ukrytych rzeczy. Aha, wydawało mi się, że tu będzie jeszcze jakaś broń czy coś w tym stylu, ale widocznie się myliłem. No nic, wracamy.
Tak. Naprawdę nie chcę spaść na dół, a to jest możliwe szczególnie tą postacią, która stawia bardzo duże kroki. Ale widzicie, nawet nie będę komentował, jak to robię, tylko po prostu sprint w ścianę i trzeba wykorzystywać to, że mamy takie... Oj, że mamy taką dużą sterowność w locie. Dobra, jakoś się udało. Nic trudnego to nie jest. Dobra, Zipline Rider jest nasz i możemy jechać do góry. I nowe te wytyczne. Ninja są bardzo niebezpieczne. I kolejny save point.